W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Witam serdecznie. Przygotowania do najbliższej walki, czyli 13 października, która odbędzie się w Wieliczce. Zaczęliśmy już praktycznie w połowie wakacji. Od lipca byliśmy na obozie w Zakopanem, potem zjechaliśmy do Warszawy, tutaj wszyscy razem wspólnie trenowaliśmy. Tak jak zawsze, były sparingi, taktyka, techniki, dużo przygotowania takie wydolnościowe. Myślę, że jestem dobrze przygotowany, zszedłem z wagą, że jestem już koło limitu, nie czuję takiego zmęczenia. Wszystko robiłem z głową, tak samo dieta, odżywki i myślę, że 13 będę mógł się zaprezentować dobrze i cieszę się, że będę miał okazję zaboksować już teraz, a nie muszę czekać na jakiś dalszy termin walki. Ogólnie mam nadzieję, że takie starty u różnych innych promotorów na galach będą możliwe, bo dla mnie liczą się starty, żeby boksować, nieważne gdzie, chcę jak najwięcej boksować i się rozwijać. Boksuję 6 rund, rozmawiam z trenerem, to jest jakiś Węgier, nie widziałem go, nie wiem jak boksuje, jaki ma bilans, ale podejrzewam, że nie jest to jakiś super zawodnik, także no co, wyjdę i będę boksował to, co szkoliłem przez ostatnie tygodnie i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Znaczy, mam zamiar tak zrobić, pierwszą rundę sprawdzić umiejętności, wybadać, a potem zacząć boksować swoje i myślę, że wynik tej walki będzie pozytywny. Znaczy, przez ostatni okres czasu czuję, że poprawiła mi się siła uderzenia, także jeżeli będzie okazja, luka, miejsce, to żeby czysto trafić mocno i oczywiście to, co każdy lubi najbardziej, wygrać walkę przed czasem. Dostałem ostatnio zaproszenie od Mariusza Kołodzieja do Global Boxing na wyjazd, żeby potrenować, czego bardzo się cieszę. Jest to moim zdaniem ogromna szansa. Pojadę tam, jeżeli wszystko wyjdzie tak, jak ma wyjść, pojadę tam po naukę. Mam nadzieję, że bardzo dużo z tego skorzystam. Cieszę się z tego bardzo. No i mam nadzieję, że jeszcze w tym roku jakieś walki z jedną, z dwie stoczę, także żeby ten bilans sam se zapełnić i łapać doświadczenie.
To znaczy tak, że te walki ostatnio rzadko się odbywały, także czasami można odnieść wrażenie, że po takiej dłuższej przerwie wychodzi się takim zardzewiałym do ringu. Dlatego, tak jak wcześniej wspomniałem, liczą się dla mnie jak najbardziej starty, ale ostatnio, jakieś 3 tygodnie temu na treningu zrobiłem 12 rund sparingu z trzema różnymi sparring partnerami, zmieniali mi się co 4 rundy. I powiem szczerze, że na takim dłuższym dystansie bardziej myślę o takim rozluźnieniu i jakoś umiejętnie rozkładam siły, że całkiem dobrze mi to szło i kondycyjnie ładnie to wszystko wyglądało, że nie było najgorzej. Jeżeli by trafiła się możliwość zaboksowania jakiegoś dłuższego dystansu, potraktowałbym to jako wyzwanie i z chęcią bym zaboksował.